Serdecznie się z Państwem witam. 14 czerwiec 2024 rok. Tu jest taką, mam rodzinę, która mi się słabo szczęści, więc do niej muszę zaglądnąć częściej. Co tu w ogóle jest grane? Och, weszły do półnadstawki. Co za wydarzenie, drodzy Państwo. Rodzina w półnadstawce. Tu parę razy szukałem matkę, chciałem wymienić. O, bo widzę, że matka gówno. Nie, matka nosi miód. Pszczoły noszą miód, widzicie? A tak nie mogła odpalić z wiosny. Matka, która bardzo zawczasu ucięła czerwienie, a w ziemię srała całą zimę, bo były dużo martwych pszczół na wylotku z przepracowania. No i zobaczymy, jak daleko zaszła z tymi, proszę Państwa, <laughs> swoimi wyczynami. I jak Państwo widzą, to się samo komentuje. To się samo komentuje. Zobaczę z drugiej strony gniazda. Zobaczę z drugiej strony miodni. One to by można wstawić trzecią kontygnację. Ale chyba trzecią kontygnację to motylica chyba zjadła. Co, wstawię jej plastry z węzą? W jakim celu? A niech sobie siedzi na tym ciaśnym gniaździe. Może zmienię metodę. Półnastawka i to gniazdo. W ciasnym małym ulu pszczoły bardzo dobrze pracują. Proszę Państwa, no tak czasem pszczoły potrafią zrobić niespodziankę. A tu jedna pszczoła mi się dość słabo prezentuje. Jeszcze rzucę okiem do tego ula.
Czy ona mi się nie wyroiła? Ale raczej nie. Jak ona sobie radzi? Bardzo zaradna, bardzo.